Dzień dobry Państwu, nazywam się Daniel Kubach, jestem prezesem firmy S siedem Lex, która jest właścicielem platformy prawnej łączącej klientów z prawnikami lex nonstop kropka com. Dzisiaj opowiem Państwu, w jaki sposób pomagamy klientom, takim jak przedsiębiorcy oraz klienci indywidualni, w jaki sposób generujemy gotówkę na wielkim, lukratywnym rynku usług prawnych i w jaki sposób możemy razem z Państwem współpracować, co takiego wspaniałego możemy zrobić razem. Najpierw zacznę od problemów, jakie mają teraz obecnie klienci. Przedsiębiorcy nie wiedzą, jak się zmierzyć z tą sytuacją, która jest na rynku. Nagle firmy przestają im płacić, mają problemy z płatnościami, mają problemy z kontrahentami, sami się nie wiązują z problemów, mają zwolnienia pracowników. Często też mają olbrzymie probo-, kłopoty finansowe, nie wiedzą, czy zrobić restrukturyzację firmy, nie wiedzą, czy zrobić upadłość firmy, a klienci indywidualni mają inne problemy, typu pracownik zwalnia, pracownik jest zwolniony z dnia na dzień z pracy. Czy z odprawą, czy bez, często bez. Czy jest to problem? Oczywiście, że tak. Czasami są zmieniane warunki pracy bez zgody pracownika. Czasami pracownik zaciągnął wielkie kredyty, których nie może spłacać, bo nie ma teraz pieniędzy, bo na przykład szef mu obniżył wypłatę. Pytanie, czy on musi płacić kredyt, czy też nie musi? Czy może zgłosić upadłość konsumencką? Jeżeli tak, to na jakich warunkach? W przypadku przedsiębiorcy tam problemów jest dużo, dużo więcej, ale o tym nie dzisiaj akurat. Chodzi o to, że przedsiębiorcy mają te problemy, klienci indywidualni też mają duże problemy. I teraz co mają z tymi problemami zrobić? Po pierwsze, kolejny problem, który teraz mają. Kancelarie prawne są pozamykane, ciężko się do nich dostać. Prawnicy siedzą w domach. W związku z tym problem jest to, że nie ma dostępu do prawników. Nawet jeżeli ktoś ma dostęp do prawnika, to jest wąska grupa ludzi. Kolejną rzeczą są prawnicy od różnych specjalizacji. Są różni specjaliści. Są specjaliści od rozwodów, są od podziałów majątków, są od spraw cywilnych, od spraw karnych, od spraw związanych z umowami, ze spółkami i tak dalej. Jest wiele specjalizacji, tak naprawdę kilkaset, nawet od lobbingu i innych rzeczy. W związku z tym trzeba znaleźć prawnika, który jest dobry w tej konkretnej dziedzinie. Kolejną rzeczą, klienci nie wiedzą, ile kosztuje porada prawna. Często idąc do kancelarii nie wiedzą, ile zapłacą, ale zawsze wiedzą, że to będzie dużo. Dużo to jest różne oczywiście słowo, natomiast dużo dla klienta może to być dwa tysiące pięćset złotych, on tego nigdy nie wie. Kolejną rzeczą, usługi prawne są bardzo drogie i większość klientów dlatego nie korzysta z usług prawnych, chociaż powinno, ponieważ są bardzo drogie i też przede wszystkim jest ciężko znaleźć dobrego specjalistę, który zrobi to dobrze i też w niewygórowanej cenie. To są problemy przeciętnych klientów. Jak my rozwiązujemy te problemy? Przede wszystkim stworzyliśmy platformę usług prawnych, czyli łączącą klientów z prawnikami. Klienci mają dostęp do około dwustu prawników w całej Polsce, wszystkich specjalizacji i mało tego, z góry wiedzą, ile zapłacą za poradę. Porady prawne u nas są bardzo tanie. Kosztują pięćdziesiąt złotych lub sto złotych dla klientów indywidualnych. sto złotych już taka dłuższa porada z załącznikami.
Jeżeli chodzi o firmy, jest to siedemdziesiąt pięć złotych brutto oczywiście za poradę prawną firmową. Czyli są to ceny dużo niższe niż są na rynku. Co dzięki temu akurat powoduje, że mamy tak zwany lejek sprzedażowy, czyli tanio mamy porady prawne, ale pozostałe usługi są w normalnych cenach. Czyli klient, który korzysta z porady prawnej, często potrzebuje potem, żeby ktoś mu przygotował umowę, przeanalizował umowę, napisał jakieś pismo, albo się z nim jeszcze skonsultował telefonicznie lub na przykład online'owo, czy też zgłosi nam swoją sprawę do poprowadzenia. I dlatego rozwiązuję problem w ten sposób, że klient, który przychodzi do nas po poradę, dostaje od prawnika propozycję pisemną, w jakiej cenie poprowadzi daną sprawę i dokładnie napisze, prowadzenie tej sprawy będzie kosztowało na przykład, nie wiem, trzy tysiące złotych i ani złotówki mniej, ani złotówki więcej. I klient dostaje to na piśmie od konkretnego adwokata lub radcy prawnego z nazwą kancelarii. To jest dla klienta dobre rozwiązanie. Dzięki temu, że mamy ten lejek sprzedażowy, pojawia się duża liczba klientów, którzy korzystają właśnie z naszych usług. Jest to dla klienta rozwiązanie bardzo wygodne. Dlaczego? Bo online'owo klient nie wychodzi z domu, wszystko załatwia w swoim telefonie, w swoim tablecie lub w swoim komputerze, lub też właśnie może nawet skontaktować się z prawnikiem lub doradc-, doradcą podatkowym. Mamy też różne usługi na przykład doradczo-księgowe. Szczególnie w tej sytuacji, kiedy jest tarcza antykryzysowa, klienci właśnie potrzebują wiedzieć, czy muszą płacić podatki, tak, chodzi o przedsiębiorców, czy nie muszą, czy dostaną jakieś pieniądze, jeżeli tak, to za co, jakie warunki trzeba spełnić i jaki wniosek trzeba złożyć. Jeżeli mają jakieś kredyty w bankach, no to wypadałoby na przykład, kiedy mają trudną sytuację, poprosić o umorzenie, odroczenie, różne rzeczy i od tego też mamy prawników, którzy udzielają porad, jak to zrobić, mało tego, wykonują te czynności za naszych klientów. Dlatego stworzyliśmy platformę właśnie LexNonstop. To jest platforma, która właśnie łączy klientów z prawnikami. Klient ma do wyboru różnego rodzaju usługi. Na przykład może mieć też porady za darmo. Ma poradę za pięćdziesiąt złotych, za sto złotych lub bezpośrednio może zgłosić sprawę. Kiedy na przykład klient, jest to klient firmowy, to wybiera poradę za siedemdziesiąt pięć złotych, poradę telefoniczną, czyli tego online'ową za siedemdziesiąt pięć, telefoniczną sto dwadzieścia złotych lub doradczo-księgową za sto pięćdziesiąt złotych. Zobaczmy, że tych usług prawnych na platformie mamy bardzo dużo. I platforma to jest nic innego jak taki system do zarabiania pieniędzy dla naszych partnerów, a dla klientów jest to miejsce, gdzie mogą przede wszystkim swoje sprawy wrzucać do naszych prawników, a nasi prawnicy będą rozwiązywać ich problemy prawne. I teraz kogo szukamy? Szukamy zawodowych handlowców. Najlepsi dla nas partnerzy to są właśnie agenci ubezpieczeniowi, doradcy kredytowi, doradcy finansowi, sprzedawcy nieruchomości oraz marketerzy internetowi, osoby, które mają dostęp głównie do firm, a przy okazji do klientów indywidualnych. Dlaczego ta grupa? Bo ta grupa ma portfel klienta i ta grupa łatwo może skeszować swój portfel. Może dodać swoim klientom jako produkt dodatkowy właśnie usługę prawną. A w tym momencie właśnie jak najbardziej widać zapotrzebowanie na usługi prawne, a szczególnie te online'owe, i to oferujemy naszym klientom. I teraz klient przede wszystkim korzysta z naszych porad, czynności różnych prawnych oraz spraw. I nasz partner zarabia na każdym etapie. Od każdej porady ma pieniądze, od każdej czynności prawnej, od każdej sprawy. Klient jest przypisany do końca życia dla naszego partnera. W związku z tym klient to jest klient powracający, szczególnie firma, która korzysta często z różnych porad prawnych, z różnych prawników, z różnych usług. Za każdym razem jak korzysta, nasz partner zarabia. Aby praca była jeszcze bardziej efektywna, stworzyliśmy karty Twój Prawnik dla naszych klientów, dzięki czemu klient oprócz dostępu do dwustu prawników w całej Polsce posiada jeszcze priorytetowość. W pierwszej kolejności zajmujemy się jego sprawami, dzięki tej właśnie magicznej karcie. Drugą, drugą rzeczą, że ma pierwszą poradę za dwadzieścia złotych. Trzecią, że bez limitu może zgłaszać nam swoje sprawy do weryfikacji. I to jest coś, co nas bardzo interesuje, wyróżnia na rynku. Oprócz tego mam abonamenty prawne, które zawierają przede wszystkim szereg dodatkowych usług dla naszych klientów, ale to już właśnie mówimy o tym na szkoleniach. Plusem abonamentu jest to, że zarabiasz pieniądze od razu, kiedy klientowi sprzedajesz abonament, a potem od każdej porady, od każdej czynności, od każdej sprawy, której, z której klient korzysta. Dlatego budujemy sieć naszych partnerów i każdy z Was razem z nami buduje swój portfel klientów, który monetyzuje. Czyli budujemy duże portfele klientów, ci klienci korzystają i zarabiamy pieniądze. Jest to idealny moment w tym momencie, że pracując z domu, pracując online, pracując przy telefonie, pracując przy komputerze, możemy zarabiać pieniądze. O tym, jakie to pieniądze mamy na naszych dalszych szkoleniach. Natomiast najważniejsze dla Państwa jest to, że rejestracja jest za darmo, czyli nic nie płacisz, nic nie musisz od nas kupować, nie musisz niczego magazynować, nie musisz klientowi niczego sprzedawać, nie musisz klientowi niczego wysyłać, nie chodzisz na pocztę, ani do kuriera. To jest praca online, są to sto procent usługi, sto procent online'owo. Nie produkujemy dwutlenku węgla. Przede wszystkim nie trujemy środowiska, nie tworzymy jakichś tworzyw sztucznych, tak? Tutaj wszystko odbywa się online'owo, klient dokumenty podpisuje online'owo i także nie potrzebujemy żadnych papierków, dokumentów też od klientów. Wszystko się odbywa właśnie odbywa elektronicznie. Dzięki temu jest to dla mnie bardzo ważne ekologicznie, szybko, tanio, skutecznie i dla klienta bardzo oczywiście korzystne. Jeżeli temat Państwa interesuje, zapraszam do rejestracji. Na pewno osoba, która wysłała ten filmik, wysłała też link do rejestracji. W związku z tym proszę kliknąć w tego linka, zarejestrować się w naszym systemie. Nasz system jest to nic innego jak taka maszyna do zarabiania pieniędzy. Logują się Państwo w systemie, mają dostęp Państwo do naszych usług, promują Państwo nasze usługi, a za każdym razem jak klienci korzystają, my płacimy Państwu pieniądze. Bardzo mi miło, bardzo się miło, że Państwo wysłuchali mnie, teraz akurat obejrzeli ten film i teraz decyzja zależy od Państwa. Być może akurat okaże się, że razem zbudujemy wspaniałą przyszłość, razem zbudujemy wspaniały zespół i tak naprawdę zbudujemy rynek usług prawnych w Polsce. Do zobaczenia.